Hej, witajcie w kolejnym etapie wyzwania od Hobbii. Tym razem temat to francuskie słodkie pokusy. Myślę, że każdy z nas słyszał o słynnych makaronikach. Występują one we wszystkich chyba możliwych kolorach. I tak skojarzyły mi się z nimi kolorowe pompony. Także jeśli jesteście ciekawi, jak zrobić taki pompon, to zostańcie dalej. Nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę i zasubskrybowaniu kanału.
Zaczęłam klasycznie od narzucenia 80 oczek na drut, przerobiłam 3 rzędy, teraz jestem w czwartym rzędzie i pokażę Wam, jak będę dodawać bąbelki. W momencie, kiedy będę na lewej stronie, biorę nitkę w innym kolorze, w kolorze mojego bąbelka i przerabiam jedno oczko na lewo. I dalej kończę rząd moją nitką bazową na lewo. Obracam się i przerabiam moje oczka na prawo do tego oczka w innym kolorze. I teraz tak, wbijam się w to oczko, tak jakbym chciała przerobić na prawo, ale nie zdejmuję go z drutu. Wbijam się teraz w tylnią nitkę i również na prawo. I znowu od przodu, hop, i od tyłu, hop. I z jednego oczka powstały mi 4. I teraz wkuwam się lewym drutem, oplatam sobie nitką i zdejmuję. Hop. Przekładam oczko na lewy drut, oplatam drut nitką, przekładam oczko nad drutem. Hop. I ostatnie. Hop. Teraz przerabiam wszystkie 4 oczka na prawo. I ponownie na lewy drut okręcam nitką, zdejmuję. Na lewy drut, hop. I teraz ponownie przerabiam te moje 4 oczka na prawo.
I teraz przenoszę drugie, trzecie i czwarte oczko nad pierwszym oczkiem po kolei, czyli wbijam się w drugie oczko i przenoszę nad pierwszym, wbijam się w trzecie oczko, przenoszę, wbijam się w czwarte oczko, hop, i przenoszę nad pierwszym oczkiem. I to tyle, to będzie mój bąbelek. I teraz po prostu wracam do mojego zielonego koloru i przerabiam dalej na prawo. I teraz będę sobie te bąbelki umieszczała w różnych miejscach, tak jak mi się będzie podobało. Hop, a tu został nasz bąbelek.
I to już wszystko na dziś. Dajcie znać, jak Wam się podobało i co Wy wydziergalibyście na ten temat, z czym kojarzą Wam się francuskie słodkości. Dzięki i do zobaczenia w kolejnym filmie.